sześćdziesiąt dziewięć Mateusz Bryk, pięćdziesiąt trzy Robert Kowalówka. Już pierwszy krążek rzucony, Martin temu Jastrzębianie. Udało się utrzymać gumę Oświęcimianom. Dobrze teraz wjechał Da Costa. Za bratem cały czas Aleksandr Strielcow został wybrany graczem grudnia Polskiej Hokej Ligi przez magazyn Hokej kropka net. Zamieszanie teraz pod bramką w tych pierwszych minutach, no ale to przecież gospodarze. Dobre wycofanie, strzela Glenn. Nie. Teraz na kolanach jeszcze podał do Carsona krążek Dziubiński. Strzał, chyba była poprzeczka, tak zadzwonił krążek. Jastrzębianie niczym jakby grali w przewadze. Jeszcze strzelił, oddał strzał Chorzelski. Chorzelski od razu oddaje krążek do Szewczenki. Strzał, gdzieś tam zamieszanie, wydawało się, że wpadnie w zespołach, ale z prawej strony już Gimiński rozpędza atak Jastrzębian. Strzał obok bramki Sandersa, niebezpiecznie to wyglądało, gdyby miał bardziej to zawodnicy gości. Kasperlik, Kasperlik, Martin Kasperlik obok. Nalewajka z prawej strony, Łukasz Nalewajka, dobrze, Kamienie, no ale Sanders zamroził ten krążek szybko. Już się w to górny jeszcze, ale udało się Oświęcimianom rozegrać tą akcję, wrzucenie i mamy słupek. Drugą tercję tego spotkania. No, wygrywają Bryk, dobrze teraz Jastrzębianie, strzał, odbita guma jeszcze przez Raca, ale budować akcję na nowo. Rac, dobrze do Kasperlika, Kasperlik lubi uderzyć z tej pozycji, ale pewnie do Raka. Woryta, myślałem, tak składał się do strzału, wrzucenie Nechwatal, duże zamieszanie szpagatem popisał się Nechwatal, rozłożyć się do strzału. Ryan Glenn, Oświęcimianie, Carlson teraz strzelił, ale prosto w Patryka Nechwatala i Da Costa nie mógł tutaj tak przyjąć krążka, aby oddać strzał na bramkę Nechwatala i teraz e, Paszek po asyście Aleksandra Strielcowa, składna akcja i e, Kamil Paszek e, zdobywa bramkę, pierwszą bramkę e, w tym e, spotkaniu. E, Kamil Paszek. Aleksander Strielcow zaliczył bardzo e, ładną asystę, no nie Krystian Dziubiński w pierwszym tempie próbować oddać strzał. Oriechin jeszcze tam przeszkadzał Dziubiński. Nie Paś. Dobrze do Bachalejszy, Bachalejsza na drugą stronę. Strzał odbija Sanders. Jeszcze udało się przyjąć krążek. Łukasz Krzemień, doskonała gości. Jeszcze raz Stasienko. Raz Gals. Przedziera się z lewej strony, ma z prawej i piękne podanie miał z prawej kolegę z ataku. No i doskonałe podanie, mamy jeden do jednego.
No i jeszcze bardziej sytuację na lodowisku w Oświęcimiu, raz to z jednej, raz z drugiej strony, ależ teraz Kowalówka sprytnie, ale Krystian Dziubiński holuje gumę, odwrócił się Dziubiński, podał przed bramkę, jest gol! Warto było walczyć o gumę. Wiedzieli o tym i Jastrzębianie, i Oświęcimianie, to oni w tercji Jastrzębia i Wanat zdobywa drugą bramkę dla Re-Plast Unii Oświęcim i wychodzą gospodarze. Dobre teraz podanie na środek, strzał Chorzel. Jastrzębie utrzymuje się przy krążku, znów na środek i to kolejna próba, tym razem Rac z krążkiem za bramką Sandersa, szukał gdzieś tam miejsca, Sanders przytulił. E, miała drużyna gości, a teraz jeszcze na bandach. Paś, dobrze teraz rozegrali to dwójkowo. E, Paśko. Szewczenko. Strzał i mamy słupek tym razem dla ekipy. Teraz Jastrzębie. Bachalejsza. Wrzucenie Sanders i z najbliższej odległości nie zdołał oddać strzału Jarosław. Dobrze teraz na lewą stronę strzał Sanders, odbity krążek, jeszcze najeżdża mocno, e, strzelał. Czas walka o krążek teraz z najbliższej odległości próbował Rac pokonać Sandersa. Jest Strielcow. Dobre podanie do Stasienki. Stasienko no, wykładał bardziej Dziubińskiemu ten krążek niż strzelał Nikolaj Stasienko. Jastrzębie teraz. Duża przewaga ekipy z Jastrzębia, podanie, no jak tego nie wykorzystali. Już Sanders. Kolejny strzał. Jechał z bramki. Teraz wyjeżdża e, Patryk Nechwatal. Jest akcja i wydawało się, że musi równać wynik spotkania. Bryg rozgrywa ten krążek. Odbita guma jeszcze z boku. Teraz ofiarnie broni Bezuszka. Krążka przez Jastrzębian, ale Unia da Costa. I chyba uda się Unii utrzymać to jednobramkowe prowadzenie. Tak, syrena kończąca i dwa do jednego wygrywa na własnej tafli Re-Plast Unia Oświęcim po dużym zamieszaniu w ostatnich sekundach z zegarem.